Cześć, cześć moi drodzy, witajcie w ostatnim odcinku dwóch udawanych paczek Super Bonus Wielka Czarna Perła. Urodzinowa zabawa dzisiaj zostanie zakończona. Zobaczymy, kto zgarnie zdrapki za pięćdziesiąt złotych i oczywiście upominek ode mnie. No dobra, to zaczynamy tą zabawę. Tutaj trochę tych zdrapek jest, żeby to nie trwało wieczność. I patrzymy tutaj, patrzymy, co my tutaj mamy. Mamy tutaj Gina zero dziewięć, Reginko, zdrapka z numerem dziesiątym i trzymam kciuki tutaj za super wygrane. I mamy tutaj, mamy zegar. Zegarek, <laughs> banany mamy, banany, mamy sztabkę złota, no sztos, normalnie sztos, strzał w dziesiątkę, pierścionek, korona, gwiazda, klucz, plik, koniczyna, portfel, dzwonek, worek, arbuz, arbuz, mamy świnie, monety, ananas, garniec, księżyc, dolar, jest dolar, no co tu się dzieje? I tutaj pod złotem mamy tutaj dziesięć złotych i pod dolarem mamy trzydzieści złotych, czyli pięćdziesiąt złotych. No to będzie losowanie. Ex aequo z, z kim my tu mamy? Tutaj mamy Magdę i, i Justynkę. No to pięknie, no to pięknie. Gratulacje. Dobrze, drapiemy dalej. Potem mamy wielką czarną perłę i mamy Monisia drapie. Monisia również drapie zdrapki. Link do kanału Moniki macie pod tym filmem. Zdrapka z numerem dziewiątym i co? I szukamy oczywiście pierścieni, dolarów i dolarów. A mamy szpilki, narty, róża, perfumy, wiśnie, trofeum, mucha, naszyjnik, podkowa, mamy tulipan, słońce, kłódka, cytryna, korona, winogrono, Bransoleta, prezent, biedronka, gwiazda i ostatnie to auto. Tutaj niestety mamy puste. Dobrze, super bonus, super bonus. I Monisia, znowu Monisia, tym razem tylko, że super bonus, zdrapka z numerem jeden. O, przepraszam, problemy techniczne. I drapiemy i mamy worek, gwiazda, garniec, plik, pierścionek, wiśnia, klucz, safe, portfel. Mhm. Dalej mamy koronę, ananas, bank, winogrono, księżyc, dzwonek, korale, świnia, arbuz, dolar, jest dolar, no. To są może stówka, może stówka wpadnie, bo nie było stówki. dziesięć złotych, no dziesięć złotych. Nie wiem, czy zauważyliście, ale super bonus to super wygrane zdrapki są. I mamy co mi zrobisz, jak mnie zdrapiesz? Kinga, Łukasz, numer jedenaście, link do kanału Kingi i Łukasza macie pod tym filmem. A ja tu trzymam kciuki za same sztabki złota. No. Jeszcze nie wpadła nam cała zdrapka. E, sztabki złota za pierścieniem. Jeszcze nie wpadła nam cała zdrapka, szkoda. A myślałem, że chociaż taka jedna by perełka wpadła. Taka wiecie, z góry do dołu, z dolarami. Fajnie by było, fajnie. I mamy naszyjnik, perfumy. Dalej mamy gwiazdę. Mamy narty, ananas, bransoleta, cytryna, róża, szpilki, koniczyna i klucz. Tutaj też jest pusto. Super bonus, super bonus i mamy dark Kasia, Kasia, trzymam kciuki, numer cztery. Link do kanału Kasi macie pod tym filmem. Zegarek, wiśnia, klucz, garniec, koniczyna, korona, monety, safe, ananas. Złoto jest złoto, sztabka złota, no co tu się dzieje? Bank, dzwonek, księżyc, plik, pierścień, świnia, gwiazda, banany, portfel i arbuz. No, ale co, może pięćdziesiąt złotych? dziesięć złotych. No szkoda, szkoda, no ale zobaczcie ten super bonus, normalnie mega zdrapka. Yy, wielka czarna perła. I mamy tutaj Kasia, Kasia z numerem dziesiątym. Trzymam kciuki. I mamy tutaj trofeum, podkowę, zegar, narty, bransoleta. Mamy kłódkę, szpilki, tulipan, wiśnie, gwiazda. Mamy auto. Jest dolar! No pięknie. Dalej mamy słońce, korona, mucha, biedronka, róża, klucz i perfumy. Wielkiej czarnej perle maksimum na razie mamy wydrapane po trzydzieści złotych, trzy osoby. A ile tu będzie? dziesięć złotych, no. To jednak wielka czarna perła to taka, wiecie, nie? Nie do końca. Dobrze. Super bonus, zdrapka z numerem czwartym. I mamy Mari, Mari. Martinka, trzymam kciuki. Ostatnia twoja zdrapka. No i co? Robimy tutaj deklasyfikację. <laughs> Winogrono, świnia, dzwonek, worek, koniczyna, zegarek, monety, banan, banan pierścionek, ananas, portfel, mamy koronę, klucz, garniec, księżyc, wiśnia, gwiazda, korale, arbuz i bank. No tutaj niestety się nie udało. Wielka czarna perła i mamy Magda, Magda, trzymam kciuki, numer dziesiąty, numer dziesiąty. I zaczynamy od gwiazdy. Dalej mamy muchę, bransoleta, ananas, róża, korona, tulipan, kwiat, perfumy, biedronka, zegar, auto, prezent, szpilki już w drapach, już nie daje rady, winogrono, słońce, klucz, trofeum, kłódka i narty. No niestety się nie udało.
Super bonus. <laughs> Magda, Magda, trzymam kciuki z numerem trzecim. No, czy zrobimy tu stówkę? Czy będzie tu sto złotych? Bank, a może siedemdziesiąt. Świnka, pierścionek, zegar, zegarek, safe, gwiazda, klucz, winogrono, koniczyna, ananas. Dobra, mam portfel, księżyc, monety, dzwonek, plik, garniec, korona, banany i korale. No niestety się nie udało, nie udało się. I ostatnia zdrapka, wielka czarna perła, Dark Kasia. Kasia z numerem piątym. I co tu nam uda się wydrapać? I mamy tulipana, mamy zegar, podkowa, mucha, auto, róża, perfumy, kwiat, ananas, narty, słońce, wiśnie, szpilki, biedronka, korona, prezent, trofeum, klucz, naszyjnik i cytryna. Niestety się nie udało. Podsumowanie dzisiejszego odcinka. Drapaliśmy za sto złotych. Drapaliśmy za sto złotych, a mamy tutaj dziesięć złotych, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści i pięć, dziewięćdziesiąt złotych. No to bardzo ładny odcinek. Czyli zabieramy tą zdrapkę z pięćdziesięcioma złotymi tutaj. To odkładamy i będziemy losować, będziemy losować, będziemy losować. Najpierw będziemy losować super bonus. Mamy tutaj trzech finalistów. Mamy Justynkę, Magdę i Ginę. Gina, z Gina zero dziewięć, przepraszam. Pięknie, pięknie. No dobrze, no to losowanie trzeba jakieś przeprowadzić. No to robimy to w ten sposób. Mam tutaj taki sprzęcior. Taką walizeczkę. Żebyście widzieli, co tutaj mam. O, tak. Tak, zestaw do pokerka. Ale z tego zestawu weźmiemy sobie tylko trzy kości. Pyk, pyk. Oj, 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 oj. Urodziny weszły za głęboko. <laughs> Dobra, zamykamy tego pokera.
Dobrze. Od lewej zaczynamy, słuchajcie. Mamy trzech finalistów, moi drodzy. Mamy Zdrapko Misia Justynka, Alicja w Krainie Zakupów Magda i mamy Gina zero dziewięć Reginka. Będziemy losowanie robili, kto teraz wygra. Oczywiście mamy tutaj kości, mamy tutaj pojemnik. Wrzucamy to tutaj. No i oczywiście prosta sprawa. Kto będzie miał większą liczbę oczek, wygrywa. Najpierw mamy tutaj Justynkę. Justynka. I mamy tutaj dziesięć. <laughs> Mamy dziesięć. Druga zdrapka to Magda. jeden, dwanaście, dwanaście. Magda ma dwanaście. I mamy tutaj Reginkę. Reginka też ma dwanaście. No dobra, no to <laughs> dodatkowe losowanie robimy. Dodatkowe losowanie. Najpierw Magda. dwanaście, trzynaście, piętnaście. Reginka. Reginka niestety dziewięć. Dobrze. Mamy tutaj zwycięzcę. Magda, serdeczne gratulacje. Wygrywasz ode mnie zdrapki za pięćdziesiąt złotych i upominek. Na dole masz maila, skontaktuj się ze mną. No i co, przechodzimy do losowania Wielkiej Czarnej Perły. Wielkiej Czarnej Perły. Mamy tutaj trzech finalistów. I mamy tutaj tak, Dark Kasia, Kasia, Alicja w Krainie Zakupów Magda i Zdrapkowy Kosmos Natalia. No dobra, zaczynamy. Dark Kasia od lewej strony. Oj. No zaliczamy, zaliczamy, słuchajcie. Eee, sześć. Jezus, po, powiem wam, że po urodzinach to się nawet kiepsko liczy. piętnaście, mamy tutaj piętnaście. Nie, to co tu się dzieje w ogóle? Dalej mamy Alicję w Krainie Zakupów. Mamy dziesięć, dziesięć. I mamy tutaj Natalię. I Natalia ma... Natalia ma ile? Natalia też ma piętnaście, tyle co Kasia. <laughs> Robimy dodatkowe losowanie. Dodatkowe losowanie. I mamy między Kasią a Natalią. Najpierw Kasia. Ojej, no. Jeszcze raz, słuchajcie. No widzicie, to tak człowiek zaczepi to i tak, okej, dobra. I mamy tutaj trzynaście. I teraz Natalia.
Okej, nic się nie rusza. No osiem. No dobrze. <laughs> Mamy osiem. Mamy zwyciężczynię. Dark Kasia, serdeczne gratulacje. Wygrywasz zdrapki za pięćdziesiąt złotych plus upominek ode mnie. Maila masz pod tym filmem. Serdecznie wszystkim dziękuję za udział. Przepraszam za moje dość takie no, losowanie, ale nie miałem co, na co wpaść, żeby to, to szybko poszło. E, no dobra. To dziękuję wszystkim ślicznie za udział. E, jeszcze tylko e, powiem wam, ile dokładnie żeśmy wydrapali. Dobrze, to są nasze wszystkie wygrane zdrapki. Zobaczcie, ile tego było. Zdrapek było za pięćset złotych. A mam tutaj pyk, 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 pyk. Kto zdążył zliczyć? Ja to już zliczyłem. To będzie czterysta dziesięć złotych. czterysta dziesięć złotych udało nam się odzyskać. To są były dwie moje ulubione yy, zdrapki, gdzie, no słuchajcie, dały mi największy zwrot tutaj całej tej zabawy. To jest po prostu niesamowite. Te zdrapki są super. Zobaczmy jeszcze jak sztukowo. Zobaczcie, super bonus. Super bonus mamy. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście zdrapek. A wielka czarna perła. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Tylko, tylko sześć. No to zobaczcie, ten super bonus to jest po prostu sztos. No dobrze, to dziękuję wszystkim za uwagę. Do następnego odcinka. Dzięki, cześć!